Patrzcie, jaki zbieg okoliczności, nie? Dobra, lecimy dalej. Kolejna historia, kolejne paznokcie należą do Julki. Hejka, mam na imię Julka. Mój tata w tą sobotę, w tę sobotę, jak się mówi, w tę sobotę? Czy w tą sobotę? Kwiet, w kwietniu bierze ślub i chciałam, aby moje paznokcie wyglądały dobrze. Ok, czyli mamy taką świeżą sytuację. No tutaj post z kwietnia, więc też kwiecień. Od roku robię sobie sama, robię je sobie sama, ale nie, zdała, nie znam się na tym najlepiej, dlatego udałam się do salonu. Czyli dobrze, ważna, ważna uroczystość. Niecodziennie twój tata bierze ślub i możesz na tym ślubie być. Druga sprawa, robisz sobie paznokcie, ale tak nie jesteś pewna, a co jak się zatnę, potem mi będzie bolało na weselu, czy coś tam. Idę do salonu, nie? Chcę mieć profesjonalnie, ładnie, estetycznie, prawidłowo zrobione paznokcie. Więc mamy tutaj historię Julki, która coś tam sobie robi w domu, ale chciała mieć zrobione ładnie paznokcie w salonie. Pani miała otwarte frezy i widać było, że są używane. Ojejku, czyli yy, tak frezy, a nie tak. Jak przychodzisz do salonu, to frezy mają być tak, w jakimś, jakiejś wanience na przykład, albo jakimś pojemniczku plastikowym, albo w metalowej wanience najlepiej tak, wszystko ma być przygotowane, a nie, a nie tak. No chyba że wyciągnęła tak to z auto... Było to w autoklawie i od razu przy tobie wyciągnęła z tego autoklawu i położyła. Tak też można. Tak też można, naprawdę. One były zdezynfekowane, wszystko tego powkładane. Wkładasz do y, autoklawu, proces, przed klientką wyciągasz. I jeszcze by to szło tak przyjąć. Więc tutaj jeszcze mam cień nadziei, że jednak były wysterylizowane. Ale tutaj napisałaś, że były używane i to, i to było widać, że to były, były używane, tak jak pilniczki. No, no to raczej już ten cień nadziei już nawet nie jest cieniem, już nie ma tej nadziei, niestety, ale no było wszystko. Jak już pilniczki są wielorazowo używane, to na pewno tam stylizacji ta osoba nie praktykuje narzędzi wielorazowego użytku. Niestety. Poza tym wszystko było w porządku. Czyli najważniejszy, przy najważniejszym bezpieczeństwie klienta poległa stylistka. Przed każdym utwardzeniem pytała, czy wszystko mi się podoba. Przedłużyła mi kciuka i wskazującego na szablon i akrylem. Na szablonie, tak? I akrylem. To nie rozumiem, czy przed utwardzeniem pytała, czy się podoba. To sugeruje, że przed włożeniem do lampy, a tu akryl, który tej lampy, lampy nie wymaga. Może akrylożelem? Dobra, tu nie rozumiem, to nie jest ważne. Wszystko wydawało się w porządku, dopóki się nie zaczęłam przyglądać po wyjściu. Dopiero po wyjściu czasami widzimy w innym świetle, jak paznokcie faktycznie wyglądają, bo wiecie, jak jest podłokietnik, ty łapy dajesz tak, nie? No tam nie patrzysz, co robi. Ewentualnie jak wkładasz do lampy, wyciągasz, to sobie możesz zobaczyć, nie? No okej. Albo czasami na spokojnie w, w domu coś tam dojrzymy i, i chcemy po prostu, żeby to stylistka poprawiła. No więc jeżeli są ku temu przesłanki, no to warto, żeby stylistka się zgodziła poprawić. Coś tam jest niedopiłowane, coś odprysnęło, coś wystaje, tutaj top jest niedomalowany, czy coś takie rzeczy powinna stylistka poprawić. Przedłużone paznokcie od dołu wyglądają dziwnie i nie wiem, jak to określić. Dobra, zobaczymy na zdjęciu. Małe palce niedomalowane są przy skórkach. French mam wrażenie, że po bokach powinien być dłuższy. Skórek nie tknęła. Jeszcze piszcie, w jakich państwach jesteście, bo jeżeli skórki nie są nietknięte, to to jest dość normalne w Ameryce. Oni tam wolą zakazach, zakazać dotykania skórek, niż nakazać sterylizować narzędzia. Nie będę komentować. No ale w Polsce iść do stylistki paznokci na jakikolwiek zabieg taki trwały, manicure, przedłużanie jakieś, korekta, jakaś rekonstrukcja skórki na błonki, to jest podstawa. Bez tego nie zrobisz trwałej stylizacji. Zapłaciłam sto piętnaście złotych. Ale nie masz y, tego zdjęcia, co chciałaś chyba. Tu jest, co chciałam. Ludzie, weźcie, ogarnijcie troszeczkę y, kolejnościowo. Najpierw wstawiacie, co chciałyście, nie? Ja tu patrzę, okej, dobra, coś takiego chciałaś. Y, kwadrat. Tylko no nie wiem, jak to u ciebie będzie wyglądać, bo ta kobieta ma bardzo długą swoją naturalną płytkę. Jej to wystaje ledwie za opuszek, a paznokieć jest długi. Bardzo. A jej to wystaje ledwie za opuszkę, więc nie wiem, jak to u ciebie będzie wyglądać. Z tą długością też. Tu jest, yy, czekaj, dziura, a tu dziura w wcięcie jakieś, tak? Tu jest akryl. No są troszeczkę niechlujnie zrobione te paznokcie. Jest bardzo grubo przy skórce, jest taka mulda. Niedomalowane są frencze, tak, na krawędziach, no bo te krawędzie dolne są niedopiłowane. Jest to taka praca niechlujna. Wolny brzeg jest... No ten French nie, nie został wykonany produktem, który, którym, który pozwalałby na zachowanie cienkości tego wolnego brzegu, bo to jest malowany French, czyli, czyli jako zdobienie, czyli tu, tu, tu jest bardzo ważny produkt. Tu jest taki, tu jest jakaś mulda w ogóle, więc no jest niedobrze. Ogólnie jakiejś tragedii nie ma, tylko są takie niedopracowane niuanse. Oj, tu już to wygląda całkiem źle, bo to jest po prostu wyrżnięty totalnie cały bok paznokcia. On tu jeszcze powinien był być, tu, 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 tu. Jeszcze tego pazura powinno być, a być. Dobra, źle dobrałam kolor. I no i ten French dobrze by było troszeczkę bardziej uśmiechnięty zrobić.
No tak, no te multki tutaj są niemożliwe. Tego tak dużo naprawdę nie, nie trzeba nakładać przy skórkach, a wręcz to jest przyczyna tego, że się po prostu zapowietrzają skórki. Tu spokojnie możecie, o, zobaczcie, tak gładziutko, ładnie, gładziutko wyjść masą ze skórek. O, i to zupełnie też, i to lepiej wygląda, i się to lepiej trzyma. Walory estetyczne i, i praktyczne tutaj mają na to. To ma wpływ na walory estetyczne i, i praktyczne. Że się i trzyma, i ładnie, i ładniej wygląda. No krawędzie dolne podcięte, wylany żel pod spodem, takie multki zostały. Więc to jeszcze można wypiłować od spodu spokojnie. To jest pyk, pyk frezem typu karbidowym, takim cienkim typu wariat. Pyk, pyk i wyfrezowane, nawet jak się przytrafi. Tu jeszcze grubość wolnego brzegu szło troszeczkę, zwłaszcza że to był akryl, ścienić od spodu, już po malu-, namalowaniu Frencha. No jest taki leciutki dramat, ale też nie ma tragedii. Taka bym powiedziała... Hmm. A, tu jest jakaś serio dziura. Coś się tam mega źle podziało chyba z tym <laughs> szablonem. No jest to, to wygląda troszeczkę, jakby ktoś się dopiero uczył pracować. Jest tu wiele nieczystości, takich, takich niedociągnięć. Albo się ktoś dopiero uczy i dopiero ogarnia, albo po prostu ktoś właśnie się nie uczy i to potem tak wygląda.